Witam na kanale Gotowanie po mojemu. Te zapiekanki to prawdziwy sztos. Chrupiące, pyszne i proste. Domowe zapiekanki z pieczarkami. Kto się skusi? Tutaj masz listę potrzebnych składników. Zaczynamy od przygotowania pieczarek. Te pieczarki bardzo drobno kroję w kosteczkę. Można je również zetrzeć na grubej tarce. Przekładam do miski i już zabieram się za pokrojenie cebuli. Użyłam tutaj białej, słodkiej cebuli. Kroję ją bardzo drobno w kosteczkę. Na patelni rozgrzewam odrobinę oliwy i zaczynam od podsmażenia cebuli. Tą cebulę chwilę smażę, żeby nam się fajnie zeszkliła i teraz już dodaję pokrojone pieczarki. Całość dokładnie mieszam. W międzyczasie, jak pieczarki się smażą, to przygotowuję sobie szynkę. Ja użyłam szynki konserwowej. Tą szynkę kroję sobie w kosteczkę. Można dać dowolną inną wędlinę. Usmażone pieczarki doprawiam na koniec solą oraz pieprzem. I teraz na patelni ląduje pokrojona wędlinka. Całość jeszcze dokładnie mieszam i zostawiam na chwilę jeszcze do podsmażenia. Teraz już przygotowuję bagietkę, kroję ją wzdłuż na pół. Środek wydrążam, ale uwaga, tutaj nic się nie marnuje. Rozdrabniam to sobie do miseczki i ten środek wykorzystamy do naszych zapiekanek. Teraz go przekładam do rondelka, całość mieszam, wyłączam palnik i na koniec dodaję sto pięćdziesiąt gramów serka, twarożku. Ja tutaj użyłam twarożku ze szczypiorkiem i cebulą. Możecie dać dowolny inny. Wszystko to teraz muszę ze sobą połączyć, żeby powstała nam jednolita masa. Na koniec jeszcze dosypuję sto gramów tartego żółtego sera. Ja tutaj mam taką mieszankę serów. I gotowym farszem nadziewamy nasze bagietki. Mówię Wam, że te zapiekanki to jest prawdziwa rewelacja. Musicie je koniecznie zrobić. Na pewno zachwycą Was smakiem. Ta ilość farszu wystarczyła mi idealnie właśnie na jedną taką długą bagietkę. Tak przygotowane bagietki na koniec posypuję jeszcze tartym żółtym serem.
I wkładam je do piekarnika nagrzanego do dwustu stopni na mniej więcej piętnaście minut do zrumienienia. Gwarantuję Ci, że to najlepsze domowe zapiekanki, jakie jadłeś. Chrupiąca bagietka, aromatyczne. Są idealne na szybką przekąskę, kolację czy nawet imprezowy hit. Proste, tanie i niesamowicie pyszne. Na koniec jeszcze można polać je ketchupem, ewentualnie posypać szczypiorkiem. Spróbujesz raz tych zapiekanek i będziesz je robić non-stop. Po więcej fajnych przepisów zapraszam Cię na mój kanał Gotowanie po mojemu. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Nie zapomnij o subskrypcji. Smacznego!